Cześć, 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 witajcie drodzy widzowie. Spróbujemy sobie <laughs> zrobić mema z prefabrykatów w LibreOffice. To jest chyba Draw, no właśnie, tutaj nawet piszę. I no ten ludzik to jest z gallery wyciągnięty z tej zakładki People. Telefon to też <laughs> gdzieś tam jest. I Symbols, text, Finance, Computers, ten laptop to właśnie stamtąd. Zrobimy sobie teraz cień do tego. To tutaj klikniemy Properties i to klikniemy i zrobimy Enable Shadow. I tutaj można trochę go dopracować, na przykład 2 punkty. O, to słabo trochę, to jednak te 4 będzie lepiej. Tak. I teraz jak przeskakuje ta łapka, to można go przeciągnąć niżej. Tutaj. A jeszcze troszkę niżej. O. I teraz tutaj zrobimy, no nie, tego nie potrzebujemy. Tak. To sobie odklikniemy i spróbujemy też to przenieść, tak żeby wiadomo było, co on mówi i na czym dowcip <laughs> polega. Da się zrobić jakieś memy z prefabrykatów? Da się. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć. Gdzie to było? No.